Siemano widzowie, jestem Fabian i, i gramy w Amonga. Nic nie pisaliście w komentarzu, zasmuciło mnie. <laughs> I pytanie, czy ja będę impostorem? Tak, czy ja dzisiaj będę impostorem? Lecimy. Crewmate. Ale jestem noisemakerem. Lepiej, żebym był in inżynierem, engineer. Dobra. Zrobię, że jestem czysty. Widzicie moje ruchy, jak klikam w telefon, więc to jest mega fajne, że ogarnąłem. Cyk. Kolejny kabel. O kurde. Dobra. Ja N. C D, ja N G. No. Dwóch było inżynierów. I ja gram właśnie na telefonie, jak widzicie. Patrzcie. Cyk, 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 cyk. <laughs> No. Jestem na telefonie, bo na razie nie zainstalowałem na kompie Among Usa. Stać mnie, ale nie zrobiłem tego jeszcze. Więc jeśli chcecie, to to dajcie znać. I musicie wpisać w komentarzu Fabian, ogarnij Among Usa! Tak, let's go! Nie wiem, czemu mi to nie zadziałało, ale działa. Mm, dobra, mamy świetną pogodę dzisiaj. Więc może, możecie i bo są kurde wakacje, to możecie iść ten pod, nad morze, pochillować, położyć się i oglądać moje filmy. Dobra, Zino.pl własny ten impostor. No nie był impostorem, to ciekawe, kto jest tym impostorem. I pamiętajcie o subskrypcji mojej. Jak piszecie Fabiantociacho, to macie wszystkie kanały moje. Więc to jest O P. To jest mega O P. I możecie wpadać na kanał Weronika, Weroniczka.
No. Bo Zino się... Tym X. The security! Co? Dobra. Jedną, dwie rundki zagramy i kończymy. Ktoś coś widział? Napiszę. Nie. Nie widziałem. Taska w security i ciało tam było. Oni się zaraz zapytają, co musiał. Musiał spieprzyć wentem. Żółta, co to ma wspólnego z Dinotroll, Ebany? Ech, dobra, Ebany. Nie wiem, co to znaczy, że uwierzył. <clears throat> Na kogo? Napiszę na ski. Na skipa. Na skip. Czekaj, czatu wyrzucę. Okej. Ty. Bo wiecie, jak ja zawsze gram w Robloxa i Minecrafta. Zawsze na komputerze. Więc trochę przerwy by się przydało od kompa i na telefonie. No. Ej. Jakbym był... E. Siema, ty. Muszę zmienić nick. No wąga się. Listki. Mam. Chciałem zrobić te listki. Dobra, lecimy z tematem. Lecimy z tematem, lecimy z tematem. Jak kocham nagrywać. X D. Żółty. X D. Ma... Mam malutkie podejrzenia na żółtego. Dobra. Poczekamy. Poczekamy aż... Aż Ten. Aż zagłosują. Dobra. Był impostorem. Ja mam uploada. Zamknęli. Myślałem, że mnie całego zamknęli. Ciało jest. Dobrze, że nie ma ciała. Już! Dobra, ciekawe, czy ktoś ma podejrzenia. Szam Wysia był. Na kogo mam widzowie głosować? Twój... No właśnie. Gratis. Nie wiem czemu, ale... I pomogę jaju. Czy... Ej, Ros jest impostorem. I wiedzieliście o tym, że ja mogę kikować? Dobra. Następnym razem zastrzelę. No i wygraliśmy! Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę. Myślę, że styka na jedną rundę jeszcze. Czemu wszyscy wyszli? I kiedyś tam będę... Czekajcie, komiksy muszę zmienić. I tutaj... Patrzcie, co mam. Ile rzeczy mogę odebrać. A nie będę... No, no. Nic nie zabiorę już stąd. Bo tutaj nie mam czegoś fajnego, jakichś fajnych rzeczy.
Dobra. O kurde. Shares. Share. Share. Gdzie jestem? Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Dobra. No to odebrałem swoje ity. Teraz cyk. Exit. No i dobra, jestem Sigma. Myślicie, że jestem już Sigmą? No, dobra. Też grajcie w Amonga. To jest fajne. Zagrajcie w Among Usa. Możecie być mną. Tak jest. Um. Spod... Co to kurde jest? Peta se kupię kiedyś tam. Da się tutaj zdobyć jakiegoś peta? Nie no, myślałem, że to jest pet. Sprawdzę, czy da się peta kupić. O, chcę. Nie, to nie jest pet. Takie dziwne pety mają. Mało tych rzeczy, dobra. Tymix gra, Tymix! Mm. Poczekamy, aż dadzą start.